Yippee motherfucker.
Co ja tu robię?
12 ciężkich, szczerozłotych koron moją głowę zdobi.
Ho, ho, ho! Kijej cię bieda wytarmosi, w kieszeni masz ostatni grosik, Milówecka wnet przypomnij się. Tu mamuśka mlecka dała, soła do snu ci szumiała, a wolniocek wykołysał cię.
Do Bobrówki.
Wróć.
Do Bobrówki.
Wróć. Nie ma piękniejszej krainy od milowieckiej dziedziny. Józeś zjeździł kawał świata, umordował młode lata, poniewierkiś poczuł gorzki smak. Siednij zese na gronicku, w lesie albo przy strumyczku i posłuchaj, co ci w sercu gro.
Od tygodnia duchowny jest sołtysem.